10.
10.
10.
Yesterday, today, tomorrow.
Wczoraj, dzisiaj, jutro.
Wczoraj, dzisiaj, jutro.
Yesterday was Saturday.
Wczoraj była sobota.
Wczoraj była sobota.
I was at the cinema yesterday.
Wczoraj byłem, byłam w kinie.
Wczoraj byłem, byłam w kinie.
The film was interesting.
Ten film był interesujący.
Ten film był interesujący.
Today is Sunday.
Dzisiaj jest niedziela.
Dzisiaj jest niedziela.
I'm not working today.
Dzisiaj nie pracuję.
Dzisiaj nie pracuję.
I'm staying at home.
Zostaję w domu.
Zostaję w domu.
Tomorrow is Monday.
Jutro jest poniedziałek.
Jutro jest poniedziałek.
Tomorrow I will work again.
Jutro wracam do pracy.
Jutro wracam do pracy.
I work at an office.
Pracuję w biurze.
Pracuję w biurze.
Who is that?
Kto to jest?
Kto to jest?
That is Peter.
To jest Peter.
To jest Peter.
Peter is a student.
Peter jest studentem.
Peter jest studentem.
Who is that?
Kto to jest?
Kto to jest?
That is Martha.
To jest Marta.
To jest Marta.
Martha is a secretary.
Marta jest sekretarką.
Marta jest sekretarką.
Peter and Martha are friends.
Peter i Marta są przyjaciółmi.
Peter i Marta są przyjaciółmi.
Peter is Martha's friend.
Peter jest przyjacielem Marty. Peter jest chłopakiem Marty.
Peter jest przyjacielem Marty. Peter jest chłopakiem Marty.
Martha is Peter's friend.
Marta jest przyjaciółką Petera. Marta jest dziewczyną Petera.
Marta jest przyjaciółką Petera. Marta jest dziewczyną Petera.